W tych eliminacjach U dziewiętnaście Mistrzostw Europy startują cztery zespoły. Są to zespoły polskiej reprezentacji, Ukrainy, Irlandii i Włoch. Wiemy również, że z tej grupy może wystartować, wygrać tą eliminację może tylko jeden zespół, który awansuje do dalszych gier rozgrywek. Ten turniej odbędzie się w trzech miastach. To konkretnie w Koszalinie, gdzie rozpoczniemy dwudziestego czwartego pierwszym meczem. Będzie to mecz Irlandia-Polska. Drugim miastem jest Kołobrzeg i trzecim miastem jest Szczecinek. I tak, dwudziestego czwartego to jest piątego, dwudziestego czwartego, piątego maja, Włochy, Ukraina, Szczecinek i drugi mecz Irlandia, Polska, Koszalin. E, Koszalin. dwudziestego szóstego maja roz-, będą rozgrywane następujące mecze. Włochy, Polska, Kołobrzeg. Myślę, panie prezydencie, że na otwarcie również stadionu ma pan super mecz z Włochami, to aż miło posłuchać.
O dwudziestej to ciemno będzie, czy to muszę żarówki kupić.
No to planujemy, planujemy, że o dwudziestej, że planujemy wypróbować państwa, pana światło, które tam jest zamontowane, żeby zobaczyć, czy się zda egzamin.
To inna firma robiła niż zegary w Kaliningradzie.
<laughs> I drugi mecz, y, planujemy również Ukraina, Irlandia, to ten drugi mecz odbył się był również w Koszalinie. dwudziestego dziewiątego maja Irlandia, Włochy, Kołobrzeg i, i Polska, Ukraina, Szczecinek. Tutaj trzeba przyznać, że po, w rozmowach tych chcieliśmy podzielić, żeby ta re-, polska reprezentacja grała w tych trzech miastach, żeby nie było później dyskusji, jakiejś tam animozji jeden do drugiego, jedno do drugiego miasta, żeby te miasta wszystkie gościły naszą reprezentację.
My dzisiaj podpisujemy tak zwane certyfikaty bezpieczeństwa dla stadionów. To jest swego rodzaju zobowiązanie, że, że obiekty będą spełniały wymogi UEFA. Wiemy już po, po spotkaniu na Bałtyku, że, że pewne, pewne prace będą musiały być niewykonane. Na szczęście nie powoduje to jakiejś rewolucji na, na, jeśli chodzi o płytę stadionu i, i, i samo kształtowanie. Po prostu stadion jest kilka metrów za, za krótki. Jest miejsce, żeby go wydłużyć, więc tutaj, tutaj nie będzie najmniejszych problemów. Będzie miał te sto pięć metrów wymagane przez UEFA.
Długie nazwisko.
Ja mam szybki i krótki podpis, ale jest kropka, to jest najważniejsze.
Spada na nas duża odpowiedzialność, panie prezesie, na wszystkich organizatorów i na władze poszczególnych miast, no ale po to budujemy stadiony, po to mamy te stadiony, żeby też właśnie rozgrywane były takie mecze rangi międzynarodowej, tym bardziej, że jak tutaj kolega z Polskiego Związku mówi, to jest jeden z większych turniejów w historii, zgadza się? Z czego się bardzo cieszymy.
Zgadza się.
E, jako prezydent miasta Kołobrzeg podwójnie się cieszę, bo to będzie pierwsza okazja do pokazania naszej perełeczki sportowej w regionie, ja myślę, że w województwie.
Stadionu, który w chwili obecnej jest w fazie jakby końcowej realizacji i z wielką odpowiedzialnością i przyjemnością, panie prezesie, tym piórem podpisuję.
Dziękuję bardzo.
Ze strony Szczecinka na pewno deklaruję, że, że te mecze przygotujemy w należyty sposób. Tytułem doświadczeń lat poprzednich Szczecinek organizował już kilka takich meczy, dlatego myślę, że nie zawiedliśmy zaufania i po raz kolejny obiekt zostanie przygotowany do turnieju, do rozgrywek. Ale tak w ogóle to chciałem podziękować za właśnie za to zaufanie, jakim nas Państwo obdarowaliście, bo promocja naszego regionu, naszych miast właśnie poprzez takie spotkania jest na pewno potrzebna. No cóż, ja mogę tylko wszystkich za pośrednictwem mediów zaprosić na mecze do Szczecinka dwudziestego czwartego i dwudziestego szóstego. Słowo się rzekło.
Dwudziestego, chyba dwudziestego dziewiątego.
dwudziestego dziewiątego.
Dwudziesty dziewiąty.